Siemanko, ja jestem Rybcia, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj Brawl Stars. Teraz co my tutaj mamy w tym sklepiku? Jakieś tutaj megaboxy. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji na tym kanale i na kanale Dawid Team. I do wbijania do klanu wariatkowo kropka p l. Bardzo polecam. I, te, i sobie pogramy. Znaczy, przepraszam, że wczoraj, przedwczoraj nie było, nie było odcinka, no bo zapomniałam o tym powiedzieć, ale miałam komunię. No i to jest chyba dobry, to dobre wy-, wytłumaczenie. Dobra, to tutaj sobie o. Teraz co tutaj możemy sobie pograć? Nie wiem, B, coś w tym stylu. B jest chyba dobre na, na tą mapę, nie wiem. Nie znam się na tym. Ale wydaje mi się tak. A ja mam... Ja biorę tej postaci, już wtedy mieli, mają postacie na blisko. Czyli bardzo fajnie wybrałam. Nie, ale jest Jessica. No i fajnie, już, już zginęłam. Jak się gra B, to trzeba się przyzwyczaić. O kurde. Stachu. Nie, help me. Help me. O, zabiłam. Zabijam jedną osobę. To dobrze bardzo. Power cubesy, kurde, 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 kurde. Dobra, dobra, dobra. Bo to kontroluję, ale nie możemy tutaj ich dopuścić. O, bij ich, bij, bij. No, dobra, dobra. Mamy przewagę jednego Power Cubesa, bardzo fajnie. Zabraliśmy jedne, im jednego, kurde. <sighs> Nie potrafię, mam zeza totalnego, nie potrafię, a nie trafiłam. Gdy mówię, że mam zeza, to akurat trafiam. Dobra, no, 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 no. Kurde. Kurde. Dobra. Dobra, dobra. Teraz. Klepa w Minecraft. Dobra, pisz moje Power Cubesy. No jak do tego dopuściliście? No ludzie, no. Błagam was. No i naprawdę, no. Dawaj jeszcze, no wy nuby, dawajcie. Nuby, no dawaj ta, no nuby. Nuby, nubiki, dawajcie. Dobra, nuby, tak. Nie gram z wami, siomi, hejt na was będzie. Cały ty was widzi.
Dobra. Jeszcze raz teraz może mi jakiś gra da, gra da jakichś ogarniętych ludzi, nie to co ci teraz. Dobra, Bull i Poco wyglądają na ogarniętych. I Poco, nie wiem czemu, ale y, ten Poco, ale Bull wygląda jak jakiś, jakiegoś porokoksa. Ale nie jest. Kurde, no. No idź i idź tam, no jesteś na blisko, Bull. Jesteś na blisko, idź, to jest swoje przeznaczenie. Kurde, no już mnie zabili. Kurde, no. Koko! Dobra, spowolnienie dałem. Pięć par cubów. Tylko błagam, Bull nie zgin. Dobra, Bull ma dużo życia. Więc go będzie trudno zabić. No to fajnie, Sza szarża na tem. Szarża na, yy, na tem. Na respa, no jak zwykle nuby, nuby. Kurde. Dobra, musimy... No da, no biją, no. Jezu, widzieliście, co ten Bull robi? Tak. Chyba, nie wiem, ona miała bardzo mało H P, on miał no hita, ale nie. On se wolniej jakiś pociąg se robi, czy co, nie wiem. Czy on ma... No Boże, jakie nuby, dobra, nie gram. Nie gram z nimi. O, dobra, dobra. Poko, Poko to jest dobry gość. Po, Poko umie wgrać w tą grę. Teraz zapamiętać sobie, Poko można zaufać. Poko to jest spoko gościu. No bierz tego parkuba, ludzie! No, no i Bulsek na środku, co oczywiście ginie, no bo po... No bo po co w ogóle, nie wiem, po co te parki zebrać, czy co, nie wiem, po co w ogóle uciekać, w ogóle, dlaczego to w ogóle, nie wiem, uciekać? Jezu, przecież to jest, kto tak robi w ogóle, uciekanie, macie dużo power cube'ów, nie, to się, to się robi tak, że się idzie na środek spawna i się, i się z trzydziestoma power cube'ami ginie, tak, tak panie Ból? Ja myślałam, że coś prosem, aha, byś chciał. Pro Brawl Stars, chyba noob Brawl Stars. Dobra, nie gram już, to to jest jakiś przeklęty tryb, co to za mapa jakaś? Dobra, Bi będzie dobra, biorę jakąś, nie wiem, jakąś randomową postać. Gold, coś tam, coś tam, dobra, Golf X. Ej, dobra, ładnie ty załatwiłam. Ej, się dawam strasznie trafiać.
Dobra. Rzucam to. Rzucam piłkę. Oni są nubki straszne, dobra. Ma, a, albo to są nubki, albo po prostu ja tak dobrze, albo po prostu mam taką do, zaje, fajną drużynę. Dobra. Gol. Ej, to są nuby, widzieliście? Oni się trzymają razem, tak to sobie tylko nubki robią. Kur... Widzieliście co, co ona zrobiła? Ja to przewidziałam, słuchajcie, ja myślę... Słuchajcie, to chciałam zrobić tak, żeby ona się, ta piłka tak poodbijała, żeby ona wbiła, ale, ale, ale widać, że no tutaj niektórzy to mają milion I Q po prostu w tej, tej drużynie. Dobra, słuchajcie. Jest bardzo ważnym pytaniem. W sklepie jest oferta. Mega skrzynki cztery. cztery mega skrzynki za trzydziestu dwóch na przecenie sto trzydzieści dziewięć. Czy to kupić? Czy kupić już skina? No dobra, nie kupuję ani tego, ani tego. Słuchajcie, ja wiem, że to się strasznie opłaca, ale słuchajcie, ja zbieram na karnet zadymiarskim. Ile on kosztuje? Ile on kosztuje? Poczekajcie. Aktywuj. I sześćdziesiąt dziewięć. Czyli mi brakuje jakieś dziesięć gemów. A dziesięć gemów będę miała tutaj. Więc to będzie taki długi odcineczek. osiem minut, to zrobimy sobie jedenaście. Żeby to chyba będzie jakaś ostatnia runda. Jak skończymy tą rundę, no to po prostu już to już sobie tutaj dwie minuty będą. Będzie oczywiście dogryweczka. Ja, ta Penny to jest noob totalny. Widzieliście, co ona odwaliła? Widzieliście ona? Jakby, jakby mnie tam nie było, to byśmy już gola mieli wbitego. Ej, dobra, nie, to są nuby. He, co? Ale wykrakałam. Nu, jak ja coś powiem, jak powiem, że nubki, no to akurat oni nam gola wbijają. Jakiego ja mam farta. Mam dlatego fa mam dlatego farta, bo nie, nie zostawiliście łapki w góry. Ani na tym kanale, ani na kanale Dawid Team. A w ogóle bardzo polecam Dawid Team. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji na tym kanale, na kanale Dawid Team.
Polecam. Sama oglądam sobie odcineczki. Nie! Penny noob. Penny noob. Pen, Penny noob. Będę to powtarzać, póki ta, ta Penny się nie poprawi. To jest totalny nubito, kurczę, mam lagi. Dobra. Ha, haja. Ej, ja, ej, ja się nagle teraz, ja mi się nagle teraz włącza tryb Piperka po prostu. Pium, pium, se po prostu snajpię se. Ej, co ze mną teraz jest? Ludzie! Halo, halo! Dobra, no idźcie. Już, myśl, już myślałam, że mi Brawl Stars wywaliło czy coś. Dobra, dawaj, łatwo z wami, łatwo. Dobra, no to ile już jest? dziesięć minut, dobra. Tyle wam wystarczy. Więc jeszcze raz zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji na tym kanale, na kanale Dawid Team i do, do klanu wariatkowo kropka p l. Bardzo polecam. Tutaj, słuchajcie, jak słu-, słuchajcie, wymagane są zero pucharki, więc jak dopiero zaczynacie Brawl Stars, nie tam macie, nie wiem, dwadzieścia pucharków, to spokojnie przyjmujemy wszystkich. W tym klubie się liczy wszystko, każdy pucharek. Są różne, są różne te, są różne, no, różne konkursy. Zapraszam wszystkich wariat, wariat, wariatów, lecimy, lecimy po top sto w Polsce. Wbijamy dwa kanały. Wbijajcie, wbijajcie de, dna kan, kanał na ty Dawid Team. Przepraszam bardzo, a mój kanał? Dobra, po odcinku sobie to wpiszę tutaj. Mam nadzieję, mam nadzieję, że nar-, mam nadzieję, że Narwelek się nie obrazi. Jak tam dopiszę, yy, że też, że też to, że rybcia to koks. Więc to by było na tyle. Jest na jedenaście minut, więc jest. Więc pa pa! Pa pa!